Do pani Iwony Główczyńskiej. Wyrażam szczere ubolewanie z powodu niezamierzonego użycia przeze mnie w opublikowanych w moim kanale streamingowym i przeprowadzanych w miesiącu kwietniu bieżącego roku wywiadach z Magdaleną Augustynowicz i Małgorzatą Gaś dotyczących sprawy niewyjaśnionego zaginięcia Iwony Wieczorek, niektórych moich wypowiedzi mogących naruszać dobra osobiste Iwony Główczyńskiej, działając w interesie społecznym i będąc blogerem, dziennikarzem w całej swej dotychczasowej działalności staram się rzetelnie i profesjonalnie przybliżać opinii publicznej aspekty wielu spraw będących przedmiotem zainteresowania mediów, do których bez wątpienia zalicza się też sprawa niewyjaśnionego jak dotąd zaginięcia Iwony Wieczorek. Niemniej w dążeniu do wyjaśnienia tej sprawy w ślad za szczegółowymi i profesjonalnymi ustaleniami dziennikarskiego śledztwa poczynionymi przez świętej pamięci Janusza Szostaka i opublikowanymi w jego książkach traktujących o powyższym zdarzeniu, mogłam zadając w trakcie wywiadu pytania moim rozmówcom użyć sformułowań mogących być odebranymi przez Iwonę Główczyńską jako godzące w jej dobra osobiste. Za powyższe pragnę serdecznie przeprosić Iwonę Główczyńską.